Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku, czyli w drugim odcinku Minecraft Halloween. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku pojawiła nam się ta tabliczka. Idź sto kratek prosto, znajdziesz coś. Ogólnie zginąłem w międzyczasie. Grałem sobie, nie szłem tam specjalnie, żeby na odcinku pójść. Rozwalimy tutaj. Tą tabliczkę postawimy tu. Tutaj musimy się przygotować trochę, jedzenia zdobyć. No bo nic nie zrobimy inaczej. Więc przygotujemy się i dzisiaj idziemy tam. Po prostu musimy tam pójść, bo nie wiem, co tam się stanie, ale moim zdaniem nie wiem. Tak cały czas rozmyślałem, kto to by mógł zostawić. Czy widz jakoś włamać się na serwer, serwer? Czy co? Bo nie wiem. Dobra, zrobiłem tylko mieczyk. Że się bić, ale się okazało, że nie trzeba się bić. Będę miał, gdyby co. Tu zamienimy sobie tu jak najwięcej rzeczy musimy mieć ogólnie. Nawet i mało, ale dużo. Co? Co ja powiedziałem? Mało, ale dużo. Musimy jedzenie zdobyć. Nie mamy jedzenia w ogóle. Mamy jeszcze trochę ten. Mamy drzewa trochę. Mamy pół serc, nie mamy nawet. Owca. Jest. Jest owca. Jakieś jedzenie. Musi być jakieś jedzenie, bo, bo nie przeżyjemy dłużej tu niż kości. Strzały, jakbyśmy mieli łuk, to byśmy się postrzelali. No ale dobra. Czy jesteśmy przygotowani tak w nocy iść? Tak jak teraz, myślicie? Mam jedną wełnę. Tu sobie jedzenie zostawię. Żeby mnie nie kusiło, żeby teraz zjeść. Jak tam gdzieś będę, to tam może nie będzie jedzenia. Więc jem sobie to. I dwa jedzenia tylko. No ale dobra. Zróbmy sobie trochę kobla. Cobblestone muszę trochę mieć. Tym musiał się podbudowywać czy coś. I dobra. Trzy minuty już się przygotujemy. My nawet w nocy tam już idę.
Zjem wszystko to jedzenie, te dwa, ale tam dojdę. Dobra, musimy mieć dużo H P. Tam nie wiadomo, jakie moby na przykład na nas czekają. Więc muszę to zjeść. Inaczej będziemy mieli bardzo malutko serc. Dobra, tu było to i kazało nam iść dziesięć, nie, sto, idź sto kratek prosto. Dobra. To będzie dużo mobów. Dobra, to czekajcie, zrobię cięcie chwilowe. Poczekam, aż przestanie padać, dobra? To widzimy się, widzowie, jak już przestanie padać i będzie dzień. Dobra, jestem już po przerwie. Czekałem tu chyba z dobre pięć minut nawet. Nic nie robiłem w międzyczasie, tylko stałem i awkowałem. Że nic sobie tutaj nie iść nigdzie. Zombie villager, tu musi być gdzieś wioska. Tak to. No nie. Dobra, nie, nie będziemy biec. Gdzie jest nasz domek? Tu jest nasz domek, to tu gdzieś to było. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba było coś wykopać, ani nic, czy coś takiego, no nie? Jak będę tak robić, to właśnie zginiemy. To jest proste. Dobra, przejdźmy się tu. Dobra, tędy, tędy, tu przejdziemy po lodzie. I jest coś oczywiście. Idź prosto, idź na wprost, znajdziesz coś. Ale co to jest? Portal. Wchodzić czy nie wchodzić? Wchodzić czy nie wchodzić? Liczanka. Wchodzę, nie wchodzę, wchodzę, nie wchodzę, wchodzę, nie wchodzę, wchodzę, nie wchodzę, wchodzę, paca, poty, wchodzę. Liczanka powiedziała wchodzę. To wchodzę. Zanim zobaczysz to, co tam, gdzie się przeteleportuję, to zostaw suba, lajka. Daję ci na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dałeś? Jak dałeś, to dobrze. Lajka już powinieneś dać. Miałeś na to pięć sekund, tak jak wcześniej, lajka i suba. Oglądaj dalej. Zobacz, co się dalej stało. Mocne się stało, więc oglądaj. O, gdzie ja jestem? W pochodniu? Nie, jestem w więzieniu gdzieś. Tu jest jakaś cela, tu jest otwarta. Musiał się przedostać. Tam coś jest. A gdzie są moje itemy w ogóle? Gdzie są moje itemy? Ej, ale ja jestem mądry w sumie. Jak to rozwalimy, to można postawić tu i się drzwi otworzą nam. Puste.
Nie, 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 nie. To jest krew chyba. Albo ketchup. Sprawdźmy za cele, bo już wyszliśmy. Nie będę tu spał, Boże. To jest na podwyższeniu jakieś łóżko. Diamencik. I co teraz? I co teraz? Nie wiem. Diamencik mam i tyle. Dobra. Jeszcze czegoś bym poszukał. Yy, jakichś rzeczy. Było to... Tu jest jakiś lejek. Diament tu rzucić? Rzuciłem. Nie ma już tu. Nie wiem, dobra. Tu kliknę sobie drzwi. Nie, dobra, kliknę już. Padło drzewo. Ej, a tu nie jest ten taki detektor, co on robi ten, żeby postawić tu blok? Dobra, może. Nic. Nic. Są komputery jakieś. Dobra, no to robimy to, co ja chciałem. Zadziałało. Dobra, lecimy. Nie ma czasu. Nie. Piekło. Lawa, nie. Padnę do lawy, to jest już moja śmierć. To jest... Nigdy parkura nie przejdę, nienawidzę. Co? Co? Co jest? Kto to mówi? Kto to mówi? Halo? Halo? Kto to mówi?
Przejdziesz, masz przejść ten parkour, jak nie.
Nie. Nie przejdę tego, mówię ci. Nie przejdę. Widzę parkurów. Nienawidzę robić parkurów. Że robić, że przechodzić. Bo robić dla kogoś to mogę. Łuk? sześćdziesiąt cztery akurat? Strzał. I to jest dobre. Tam chyba muszę strzelić. Tu nie ma nigdzie. Ale zabieram ze sobą łuk. No to gdzieś. Łuk idzie ze mną. I tyle. Będzie do obrony. Dobra. Musimy przejść ten parkour. Mamy... Nie. Dobra. Robimy cięcie. Jak tam przejdę. Dobra. Już zrobiłem parkour. Wchodzimy tutaj. I nie wiem, co się stanie. Nie chcę wychodzić, bo tu się może zamknąć to chyba. Czy coś takiego, no nie? Nie wiem. Ale dobra. Klikamy dźwignię. Co jest? Co jest? Gdzie jest w tym?
Boże, co jest? Co jest? Gdzie ja jestem? Ja tu gdzieś jestem. Tu się pali coś. Są czaszki. Nie, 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 nie. Musimy gdzieś tutaj przejść na stówę. Tu jest złoto. Mm, musimy coś przeszukać tutaj. Tu wejdźmy na górę. Widzimy? Nie widzę nic. O, skrzynka. Ja bym nie zała. Dźwignia. Dźwignię trzeba postawić na goldzie, że na złocie. Chyba tu postawimy. Klikać? Klikam. No i coś się wysunęło. Łopata i książka. Kop. Książkę schowam. A nie, lepiej tak. Kop. Łopata jest do ziemi albo piachu. Mamy, ale tu mamy taką kupę dziwną wysypaną. Coś tu jest. I przekopałem się. Przepok- przekopałem się tu gdzieś. Ej, ale fajne. Ale fajne tu jest. Tu jest ziemia. Nie będę jej kopać może. Jeszcze coś aktywuję. Jest jasno. Co tu za tunel? Uuu. Ciemno, ciemno pomieszczenie. Łóżko. Łóżko mamy. Bibliotekę. O, światło zapala. Fajnie. Yy, przejdźmy. Tutaj nic nie ma. Tu nie ma żadnego przejścia. Zamknijmy drzwi za sobą. Zamknę? Wejdę tu. Ej, coś słyszałem. Coś tu się zrobiło. Tu. Jakiś mechanizm słyszy, słyszałem. O! Jezus Maria. Tam coś wyskoczyło. O nie. I znowuż. Się drzwi otwiera i zamyka. Wiadro. Nic. O Jezu, co jest? Spadam!